Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Odległość w linii prostej między dwoma miastami zapisana następująco. L równa się 23,6 km. Wpisz poprawne uzupełnienie zdania. W powyższym zapisie wyniku pomiaru K to, czyli chodzi im o kilometr. Inaczej przedrostek jednostki, bo możemy go znać z kilometrów, kilonewtonów, kilogramów, tak? Używamy tego na co dzień. I wiemy, że to jest przedrostek jednostki, czyli mamy już tylko odpowiedź B lub C. No i czytamy. Przedrostek oznaczający pomnożenie przez 1000 podstawowej jednostki. Podstawową jednostką jest metr. Przedrostek oznaczenie podzielenie przez 1000 podstawowej jednostki. I tutaj jest poprawną odpowiedzią odpowiedź C. Ponieważ jak mamy 1 metr, to mamy 0,001 km. A teraz coś prostszego. A jak mamy 1000 metrów, to mamy 1 kilometr, prawda? Czyli dzielimy przez 1000 tą naszą podstawową jednostkę. Natomiast M to, i patrzymy, co tu jest do wyboru. Oznaczenie wielkości fizycznej, oznaczenie, no nie, bo tutaj oznaczeniem jest LK. D. Wartość wielkości fizycznej, no to też nie, bo wartość to jest ile tego mamy, czyli 23,6. Czyli poprawną odpowiedzią tutaj będzie E, że jest to jednostka. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.